Cześć. Połączę kawałek z Peją. Mam nadzieję, Rysiek, że się nie pogniewasz na mnie, ale połączę pewne fakty z twoim życiem, bo moje życie też różne było, ale to, co w tym utworze rapujesz, jest to wszystko prawdą. Śledzę swój proces zdrowienia i zauważyłem, że nakładają się pewne podobieństwa. Ty wyrzucasz wszystko w rapie, ja wyrzucam wszystko do internetu. Lubię radio i w stylu radiowym wypuszczam też wszystko w internet. To jest jakaś forma oczyszczenia, bo w ten sposób ja też się oczyszczam, tak samo jak ty rapujesz, wyrzucając wszystko w utworach. Zmiana swojego życia wymaga odwagi i na swojej drodze możesz spotkać wiele przeciwności, ale jak się postawisz całemu temu systemowi, twoje życie stanie się lepsze. Zawsze zapamiętaj, kiedy się zmieniasz, zmienia się twoje otoczenie. Nie może być inaczej. Wiem jedno, że ciężka praca nad sobą przyniosła duże korzyści i zmiana swojego życia też bardzo przynosi dużo, dużo dobrego.
Wiem, co czujesz, gdy masz dość tego, że masz dość. Serce wypełnione nienawiścią, skazańca lot. Wolność to być gotowym przyjąć mocny cios. Wszystkie złe rzeczy zostawić za sobą, naprawić błąd. Wiem, co czujesz, gdy złość bierze górę, ściąga na dno. Wracają złe emocje, które wciągają w bagno. Wolność nadrzędna wartość, więc bić się o nią warto. Lot skazańca po raz drugi, dla tych, co nadal walczą. Czerpię garściami z chwili, tak w życiu, jak i na scenie. To, co zbyt oczywiste, traci sens i znaczenie. Każda z minut ma tu swoją jakość i smak. Często bez planu, co nie wypalał tak jakbym chciał. Czasem ciężka analiza, czasem spontan. Świat się zmienia dynamicznie i to na wszystkich frontach. Jasny obraz sytuacji zawsze lepszy niż niepewność. Ale nie chcę wiedzieć, ile jeszcze wtop przede mną. Tak skupiony na tu i teraz, nie pytam o przyszłość. Życie płynie swoim rytmem i to chyba wszystko w moim świecie, jestem sobą. Czasem włączę fanatyzm, ciężar wiedzy, czasem może wgniatać w glebę. Nic poza tym, szukasz prostych odpowiedzi w statystykach. Ja się schematom wymykam, coś jak podróży bez mapy. Tak naprawdę nigdy nie wiem, co z tego wyniknie. Nieraz warto się zgubić, by odkryć nowe klimaty. Wiem, co czujesz, gdy masz dość tego, że masz dość. Serce wypełnione nienawiścią, skazańca lot. Wolność to być gotowym przyjąć mocny cios. Wszystkie złe rzeczy zostawić za sobą, naprawić błąd. Wiem, co czujesz, gdy złość bierze górę, ściąga na dno. Wracają złe emocje, które wciągają w bagno. Wolność nadrzędna wartość, więc bić się o nią warto. Lot skazańca po raz drugi, dla tych, co nadal walczą.
Śpię sobie rano, dzwoni do mnie kierownik, czy ja przyjdę do pracy. Słuchajcie, jestem na zwolnieniu, opieka nad dzieckiem. Kierownik mnie pyta, czy ja przyjdę do pracy. Ja mówię, że jestem na zwolnieniu, ale to masz opiekę, nie zwolnienie, to możesz przyjść do pracy. Ale ja mówię, słuchaj, jest na mnie przypisana opieka nad dzieckiem, nie przyjdę. Oczywiście zgodziłem się na to, że mogę kogoś tam przyuczyć, powiedzieć jak zrobić i pójść do domu, bo blisko mam pracę, więc mogłem bez problemu to załatwić, podjechać autem, więc wszystko by poszło jak należy, bo można też tak się dogadać. Ale oczywiście oburzenie, że ja nie przyszedłem do pracy, że miałem przyjść do pracy.
Powiedziałem, że nie ma takiej możliwości, jestem na zwolnieniu i jak mi się skończy zwolnienie, to przyjdę. Myślę, że dobrze im tak. Bardzo się z tego cieszę, że tak wyszło. I cieszy mnie, że wreszcie postawiłem takie granice, że nie ma, że ja będę na każde zawołanie. Słuchajcie, tak sobie analizuję teraz to wszystko, co się działo przez ten czas, który tyle czasu pracuję, że jednak nie warto się poświęcać, bo widzę, że się trochę hołota nauczyła, że będzie każdy gwizd, zawołanie i będzie Marek będzie w pracy, nie ma takiej opcji. Oczywiście tym razem muszą sobie radzić sami. Byli przygotowani na to, szef też dostał informację, że mnie nie będzie, że dziecko mi się pochorowało. Bez odpisu, bez niczego. Kierownik, drugi kierownik dostał informację, oni tak jakby spłynęły po nich to jak po kaczce, jak to się mówi. Że myśleli, że ja pewnie przyjdę i będę im robił tą robotę. Wiem, że to były pilności. Ja się teraz przygotowuję już na wszystko, że mogę przyjść, mieć niespodziankę, że dostanę na przykład wypowiedzenie, bo wszystko można się spodziewać, że taki kierownik czy szef w szczególności, bo tam wszyscy mają gdzieś to, co robią, jak pracują. Wszystko mają gdzieś. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest w ogóle kierownik, czy drugi kierownik. Oni nie wiem, czy decydują, czy są zwykłymi pracownikami, bo się już tak powtórzę. Po prostu absurd. Oni nie wiedzą w ogóle, jak zarządzać firmą. Nie wiem, po co oni tam są. Wszystko mają totalnie gdzieś. Dlatego dzwoniąc do mnie z taką propozycją, żebym ja przyszedł do pracy, no to już jest chore. Gdyby szef nie dostał informacji, oni nie dostali informacji, to jest inna bajka. Ja bym tego nawet nie komentował tutaj. Ale dostali wszystkie informacje, co jak zrobić. Poza tym, gdyby były bardzo duże kłopoty z tym, jeśli ktoś by sobie z tym nie radził, no to bym szybko przyjechał, powiedział. Ale to widać nie, no, przyzwyczaiło się państwo, że Marek będzie na każde zawołanie, że wszystko zrobi. Skończyło się. Skoro oni mnie olali, śmierdzącą maszynę mam cały czas i truję się tym wszystkim, nie mówię już o innych sytuacjach, które wystąpiły w firmie, więc ja też mam swoje prawa. Ale widzę też po innych pracownikach, jak chodzą sobie na zwolnienia, to jest wszystko dobrze, jest okej, bez pretensji, bez niczego, ale tylko się zawaliło coś głównego. Nieważne, jak zatrudnią innego pracownika, okej, ja to zwrócę na to uwagę, być może przez to stanowisko mi zmienią, a jak będą mieli mieć jakieś błądy, żebym sam się zwolnił, dostaną kolejne zwolnienia i trzeba będzie już myśleć o sobie, kombinować na swój sposób, żeby pracodawca też zapłacił za to, że tak mnie traktuje, bo widzę, że jak już będę zbędny mebel, no to pracodawca będzie sobie mógł robić, co będzie chciał. Może zrobić taką manipulację, że to, co mnie wkurzało, specjalnie ludzi podbuntuje, bo widziałem, że on chodzi, komentuje. Nieraz ja już jak zgłaszałem informację, co mnie bolało, no to wtedy on potrafił chodzić z telefonem i czytać SMS na przykład, że co ja mu napisałem na przykład. No to ja w ogóle wtedy, w tej sytuacji, kiedy do tego doszło, powinienem się zwolnić od razu, pójść z tej firmy, ale to, że fajna była praca, i fajnie się w ogóle pracuje, no to już dlatego też odpuściłem, ale to są absurdy, naprawdę absurdy, które dzieją się w tej firmie, bo teraz człowiek jak już trochę ochłonął i widzi to trochę inaczej, no to w tym przypadku jest to chore. Też przychodzą mi fantazje na tą pracownicę, o której mówię, co też mówiłem, kiedy w nocy to nagrywałem. Fantazje są dość takie oczerniające tą osobę. Na przykład jestem u ptaszka, tak nazwę tą osobę. Gadam z nią i widzę pracownicę, która mnie wkurzyła. Nazwę ją tutaj Gienkę. Widzę, że Gienka idzie, no i głośno komentuje. O, idzie dolona komentująca i łącząca sojusze pracownicze, buntująca ludzi. Idzie tak. No popatrzcie, tam idzie sobie ta k***wa. Gdzieś takie fantazje mi się udzielają cały czas. W ogóle potęguje złość, bo widzę, że jeszcze z rana to tak nie było źle, jak kierownik mi zadzwonił, ale później zaczyna być kumulacja właśnie na Gienkę. To się wszystko kumuluje. Kumuluje się bardzo we mnie i widzę, że jak jestem na zwolnieniu, to tym bardziej te myśli powracają. Bardzo mocno powracają. To rusza. W ogóle ta praca to jest naprawdę, jak patrząc się już przy tych konfliktach, jak to wygląda, żenująca jest. Naprawdę kierownictwo, organizacja pracy w tej firmie to jest żenadł. Tak jak się opieprzają ludzie niektórzy, jak w ogóle szef ile pieniędzy traci, jak jest oszukiwany, to też nie wspomnę, bo to też widać z boku. Dużo, dużo traci, ale to jest jego sprawa, jak już wyrzucił córkę z zięciem, żeby nie pomagali mu w firmie, bo oczywiście ja rozumiem, mogą się nie zgadzać, mogło coś być nie tak, okej, chcę zarządzać, ale ja widzę, że ludzie to tam bimbają z tej pracy, luz mają. To, że też długo pracują, to jest inna sprawa, ale też widzę, że on nie zwraca tak na to uwagi. I to, że ja będę mu coś bez przerwy zgłaszał, już nie, mi się wydaje, że nie będę zgłaszał, chyba będę musiał sprawy załatwić sam, ale tak jak mówię, bez takiego chamstwa, bo to wszystko obróci się przeciwko mnie. Ja tego nie chcę, bo to o mnie będzie świadczyć. Tak jak jestem w porządku poukładaną osobą i spokojną, jak mam taką opinię, no to może zostawić to do końca, żeby nie narobić sobie smrodu tak zwanego, ale no nie wiem, jak się zachować, jak toksyczni ludzie tak wpływają na mnie, tak wkurzają, więc czas reagować, no bo przecież nie dam sobie wejść tak samo na głowę. Chamstwo ludzi nie ma granic. Jak się przyglądasz ludziom, nie ma granic. Ale tylko jakby coś ich dotknęło i ty zacznij to robić. Zobaczysz reakcję. Czyli cały czas mówię o odbiciu lustrzanym. W tych czasach obecnych to najbardziej skutkuje na takich ludzi. Odbicie lustrzane działa rewelacyjnie, doprowadzasz ich do szału i tym bardziej można podkręcić tak śrubę, że osoba zapamięta cię na długo, a oburzy się, obrazi się, może i nawet do końca życia.